Szanowni Państwo, to drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jesteśmy na terenach Świdnickiego Osiru. Siedzimy sobie z moją rozmówczynią, o której jeszcze nie wiecie z kim, na rampie wielkiej sceny. No i będziemy opowiadać o Dniach Świdnicy, ale zanim chciałabym zrobić uwagę taką i osobistą, i taką, z którą wszyscy się zgodzicie, moi drodzy. Gdyby w Świdnicy było Ministerstwo Kultury, to ona właśnie z pewnością byłaby ministrą kultury, bo z powodzeniem od trzydziestu dziewięciu lat działa właśnie na tej niwie, niwie kultury, pomagając wam, nam, organizując dla nas, yy, darząc nas wspaniałym uśmiechem, błyskotliwym okiem. Oczywiście, że wszyscy wiecie, o, o kim mowa. Rozmawiam z Bożenką Kuźmą, pełniącą obowiązki Świdnickiego Ośrodka Kultury dyrektorką, bo z kim innym o Dniach Świdnicy mogę rozmawiać. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Już teraz, nie krygując się, opowiedz nam, kochana, jako szefowa tej placówki, co przygotowaliście na Dni Świdnicy, na te trzy dni.
Tak, codziennie czekamy od godziny dwunastej, bo wesołe miasteczko, pajda chleba, soki, biżuteria będzie czekała na Państwa, a wieczorami zapraszam na koncerty. Już za chwilę, bo o godzinie osiemnastej Wielka Raps- Świdnicka Rapsodia i nasi lokalni wykonawcy. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści zespół Poparzeni Kawą trzy, a o dwudziestej pierwszej gwiazda dzisiejszego wieczoru y, Sarsa. Jutro również, tak jak powiedziałam, od dwunastej czekają atrakcje, a wieczorem koncerty, czyli o osiemnastej druga część Wielkiej Rap- Rapsodii Świdnickiej. O godzinie dziewiętnastej będzie wystąp- wystąpi zespół Pocahontas, a o godzinie dwudziestej pierwszej Anna Wyszkoni. No i niedziela czwartego czerwca od dwunastej do piętnastej Dzień Sportu. Będą atrakcje, będą konkurencje sportowe, będzie się działo. Całymi rodzinami zapraszamy Was bardzo serdecznie. No i później o godzinie siedemnastej wystąpi zespół Maxel, a o godzinie osiemnastej After Party, czyli zespoły Disco Polo. Bardzo serdecznie zapraszamy. Atmosfera już jest gorąca. O, właśnie słońce wyszło. Będzie dobrze, tak więc myślę, że tylko Was brakuje. Czekamy na Was. Do zobaczenia.
Chciałam Ciebie zapytać o jedną taką rzecz, na którą ja zwróciłam uwagę, chodząc wcześniej między namiotami tymi, które zwykle są na zapleczu, zauważyłam, że nigdzie w Świdnicy nie ma tak dobrego zaplecza e, dla e, zespołów i organizatorów, jak właśnie tu. Tu są rozległe tereny, tu jest miejsce, żeby rozmieścić wszystko.
Tak.
W rynku nie byłoby to możliwe.
Przechodziliśmy i w rynku Dni Świdnicy, i przy ulicy Parkowej, i nad zalewem i myślę, że to miejsce jest najlepszym i najbezpieczniejszym miejscem.
Mhm, mhm.
I myślę, że to wygrało. I tak się przyjęły te Dni Świdnicy tutaj. Bardzo się cieszymy, że Ośrodek Sportu i Rekreacji y, przyjął nas, bo naprawdę czujemy się to bardzo dobrze, a przede wszystkim bezpiecznie i o to nam chodzi.
No a jeśli idzie o bezpieczeństwo, kto o nie dba w tej edycji Dni Świdnicy?
Tak. Oczywiście dbają ochroniarze, którzy wygrali przetarg, bo to wszystko drogą przetargu, bo to są kwoty no duże, powiem tyle. Mamy tutaj Ochotniczą Straż Pożarną, oczywiście policja, mamy tutaj pogotowie. Tak więc czukamy, czuwamy nad bezpieczeństwem, żeby było dobrze i żeby, żebyśmy się czuli fantastycznie tutaj, bezpiecznie.
Bożenko, to twoje prawdopodobnie trzydzieste Dni Świdnicy. A jakie były te pierwsze?
Te pierwsze to były inne. Jak ja przyszłam do pracy, to Dni Świdnicy trwały miesiąc czasu i były rozłożone w różnych częściach Świdnicy, w po parkach, były potańcówki, w rynku były w wystawach sklepowych, fabryki, zakłady przemysłowe pokazywały swoje wyroby. W muszli naszej przy ulicy Sikorskiego, tej, która była koncertowa, odbywały się koncerty.
Mhm.
Ja pamiętam, wystąpił wtedy na moich dniach, pierwszych dniach Świdnicy zespół Homo Homini. Niewiele osób pewnie wie, kto, jaki to jest zespół.
Sam ze sobą na sam.
Ale sam, sam ze sobą na sam. Tak, najlepiej się mam, tak, najlepiej się mam, tak, to ja pamiętam.
Najlepiej się mam.
Pamiętam, że były orkiestry dęte. Ja wtedy zapowiadałam, wrobiono mnie w zapowiadanie y, różnych imprez. No i tak to, i tak to było.
No okej, ale ja nie bez kozery zadałam tobie to pytanie, bo skoro jesteś dyrektorem, to może do pewnych starych, dobrych tradycji nawiążesz w roku przyszłym.
Pewnie, oczywiście, że tak. Ja jestem otwarta na współpracę, bo uważam, że tylko na dobrej współpracy, zrozumienie, zrozumieniu, pięknej rozmowie możemy coś doskonałego stworzyć. Bo ja nie jestem najmądrzejszą osobą, ani alfą, ani omegą. Ja się mogę mylić, ja się przyznaję, jeżeli się pomyliłam. I nawet ja bardzo lubię, jeżeli ktoś przychodzi i podpowiada, bo przecież to są Dni Świdnicy nie dla mnie, dla nas wszystkich, dla wszystkich Świdniczan i osób, które przyjadą z okolic. Mamy się czuć fajnie, mamy tworzyć te Dni Świdnicy razem, wspólnie i o to chodzi.
Ładnie. Mhm.
A nie, ja dla siebie nie tworzę tego.
Słyszycie, drodzy Państwo, tymczasem ta edycja roku dwudziestego trzeciego jest dla Was. Przychodźcie jeszcze dzisiaj wieczorem, jutro w sobotę i w niedzielę. No i później będziemy podsumowywać to wszystko, oceniać panią dyrektor Bożenę Kuźmę, Świdnicki Ośrodek Sportu i Rekreacji, Świdnicki Ośrodek Kultury.
A może nawet samych siebie, jak się bawiliśmy. Pozdrawiam, zapraszam, do zobaczenia.
Do zobaczenia, czekamy na Was. Słońce świeci.